Dzień dobry.
Witajcie ludzie, znowu z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Half-Life G-Invasion Mod.
Tak, znowu. Tak, tam byłem już.
No i dzisiaj postaramy się coś zrobić.
Tam uważaj, bo tam jest kutas.
To grenada.
Tak jakoś tak dziwnie. Ty go w łeb trafiłeś w ogóle?
Nie, w ogóle go nie trafiłem gdzieś tu.
Dobra, mniejsza o to, jeszcze jeden jest. Powoli. Nie wiem, gdzie go trafiłeś, ale...
Co ty ćwiczysz? Tam jest. Aha. I co, zatkało kakao? Czy te książki? Fajnie rysypuje się. Nie wiem po co, ale... Uuu, czytywanka. Nie! Kurde, czego nie... A, tamten umierał.
No właśnie.
Ten.
Co ten Hebler?
Kurde, jak coś napierdziela.
Kurde, oni trudni są. Naprawdę w łeb dwa razy?
No.
Wiesz co, to jest do większych. Dla większych. A ty weź, nie wiem, shotguna albo... Shotguna albo wiesz, albo karabinek.
Aha. Dobra. To będzie shotgunik. Is good.
Zmień. Zmień.
Ale patrz, to są na dwa strzały.
No dobra, ten na 3. Albo 4 nawet.
No.
Zmień na broń normalną. Gdzie jest twój samochód? A, po drugiej stronie.
No bo ty się tu gdzieś wypchałeś, nie wiem po co. To trzeba się cofnąć.
Sefiut się wrócił.
Gonił mnie.
Menda jedna.
Bunny hop.
Czekaj, ile można mieć w ogóle tych...
O, magazynki.
Apteczka.
Cyk, ps.
Ile w ogóle można mieć tych...
A?
Jedź dalej. Ile w ogóle można mieć tych granatów do granatnika?
8? Chyba 8 gdzieś tylko.
A nie 10?
Tego nie wie nikt.
A, to tutaj to rozwaliłeś.
No, to ja.
To wszystko dobra.
Jedim.
I co w mur ten? O, bardzo dobrze.
Szybka akcja, zero pierdolenia się.
D.
Amunicyjka zebrana.
Oj, masz więcej tego nawet, tych granatów.
Aha, gdzieś coś się respi. A, pobawcie się z nimi. Mam jeden hewa.
Ciekawe, kto ci to zabierze.
Nie wiem, może headcrab, bo zazwyczaj jest. Fiu! Już myślałem, chodź.
No, frajerze głupi.
No. Chodź, Mendo. Ja go zabiję, bo to żadna zabawa je.
Odejdź od tego. Tam jest jeszcze inne przejście, tam za tobą, lewo. O, tu.
Dawać mi apteczki. O. Help me. Dobrze, dobrze.
Mam nadzieję, że więcej tego gówna nie ma.
Gdzieś tam napieprza. Po jednym HP dawać mnie.
Dobra, teraz tu.
Dawać mi.
A w ogóle to możesz to rozwalić.
Ale to nie wypada. Widzisz, nic. O. A nie, bo to...
A zazwyczaj było tak, że wypadało
Ale to w tym, wiesz.
za pudełko szybko.
Oż ty. Ha. Co za debil. Debil.
Jak oni to się w ogóle tu bunkrowali?
Tego nie wie nikt. Wyjdziemy sobie na górę. Bo się da.
O! I tu jest coś ukryte.
No.
I czekaj, czekaj, strzel w te tamte, te miny te.
<laughs> Nie wiem, czy trafi.
Nie.
W ogóle one czasem nie są po tej stronie?
Gówno widzę, więc...
Trudno cokolwiek stwierdzić.
Weź pójdź tam w ogóle. No idź.
Ach!
Nie po drugiej są.
Tak też, że myślał.
Zrobiłeś się przejście?
O.
Nie.
Zero.
7 HP.
Nice. I pewnie gdzieś z dołu albo z góry do mnie zacznie strzelać.
A ty to pamiętasz?
Z dołu może tylko. No. Ach, nie żyję. <laughs> I łbem kręci.
Wiesz. On ma gówno. Tak mówią.
He have shit.
Nie, she...
<laughs> Dobra, czas na rozpierdziel.
Jebnął się. Masz mało życie teraz.
Tu jest apteczkomat. Znaczy tam będzie. Chodź.
Ciekawe, po co do niego pobiegł.
Ścigę go. O, zabił go.
Dobra, mniejsza o to. Nie wiem, może zgiń?
No.
No.
<laughs> Tak też by było najlepiej. Także tak.
Tym razem się nie daj. I nie strzelaj z bliska w te miny. I nie daj się porazić prądem, bo to się źle kończy.
Właśnie się dałem. Przeładujmy.
Taki, nie wiem. Ta broń zachowuje się jak plastikowa. Nie?
No.
Takie przeładowywanie ma plastikowe straszne. Dobra.
Dobra, wszyscy is dead. Wszyscy is. Dobra odmiana. Dobra. To tutaj się jest ten, to ty do niego napieprzaj. Dobra, dobra, jest good. Uważaj. Ej, ziomek, no.
Dlatego pobiegł sobie.
Teraz chodź tu, bo tu są headcraby.
Do góry.
Jest good. Dobra. O. O. O tym to ja nie wiedziałem.
No właśnie, a stamtąd wyskakiwałem, bo przecież się sufit na to bazowali.
No.
O, żeby mi...
Trzeba przy tym kampić. No.
Zaraz się odcisnął. Nie ma. A, bo to tylko jednorazowe.
Jebał. Dobra.
Dziwne, że futryna wlatuje też.
Hate grenade. Masz problem, ziom. Surrender, Freeman. Fajnie.
Dobra, tamten nie żyje. Rozwal ten.
Te pudełko. I te pudełko.
Ale to niepotrzebne. Rozwal te, tamte bomby, tylko z daleka. O stąd. Oj.
Czekaj, bo ja jeszcze muszę wziąć tego hewa, pod którego wcześniej byłem, ale oczywiście musiałem się zabić. No. Yes!
No bo wiesz, to aż taki dokładny pistolet nie jest, to nie Magnum.
No. Fajne drzwi.
O tam, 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 tam.
Tam?
No.
Widziałem. Kurde, kuloodporny cwel.
No weź tyle naboi z takiego pistoletu wytrzymać, to jest jakieś popierdzielone.
A Glock to... W ogóle wystarczy jedna kula i człowiek umiera. Teraz pytanie, gdzie tu iść? Na dół chyba nie. No nie, <laughs> bo nie da się. To tu.
Zmień broń.
O, czy to mój wehikuł?
Nie.
Nie.
Nie możesz tego nacisnąć.
O! Dziękuję, amunicję. Apteczkę wdepnę. Coś jeszcze gdzieś dla mnie?
Tutaj może...
O!
O, ukryli.
Specjalnie.
Ach, ten Gaben.
No.
Bo w końcu to on tworzył tą grę. Między innymi.
Hopsasa. Dupa.
Oni ci gówno robi. To był chyba błąd.
Aha. Nie, czego. I tak chyba tędy już nie będę jechał. O!
Fajne rakiety. Stój, bo tam będą te. W tym się nie da strzelać.
Okej. Na pewno?
No.
<laughs> Ale jakie rakiety były. Wcześniej graliśmy, to tego nie przeszliśmy, z tego co pamiętam.
Jak nie przeszliśmy.
No nie, ciągle cię zabijało.
Uważaj, bo z tego co pamiętam... Nie, zabijało mnie te lasery, które były tu.
Ach!
Tu, z lewej.
Im dalej, tym lepiej. Pam!
<laughs> Aż tak daleko.
Wiesz, Gordon się boi, znaczy Jordan.
Jordan. Zmień broń.
Zmień broń. Zmień broń.
Czekaj, bo patrz.
Zmień broń.
To jest przecież na ciosa.
Dobra, niech ci będzie.
No, piękno.
Masz pełne życie.
Widzisz, nic nie zmarnowałem. Ale musiałem liznąć.
Weź inną broń, bo z tym to sobie możesz w dupie pogrzebać, a nie zabić kogoś.
What the fuck?
No strzel tam. Laseru nie przebijesz. No.
Dobra. Pam. Aż ciało rozwaliło z takiej odległości.
Dobra, zmień broń.
A masz, zmieniłem broń. Kurde, ile trzeba walić w ten, o.
O, masz paczuszkę. Ja ją wcześniej brałem przecież.
No. Ale to w tamtym, ale później ja tam nie polazłem.
Co za chuj.
Dzięki, debilu.
A w ogóle to ja...
I tak tu trzeba. O.
No.
Czy mi cof... A nie.
Nie. To do innego. W ogóle to...
No, no, no. Co? Bzzz. Okej.
Nie, już mniejszy. W ogóle to ja wtedy jak zebrałem tą paczuszkę, to zginęłem.
No i było trzeba jeszcze raz jechać.
Pójdź może po apteczkę, tam z tyłu jest.
Ach, to po nią pójdę.
Dys.
Gul, gul, gul.
Bo każde HP jest na wagę HP.
No właśnie, bo to jest HP.
W CS-ie nieraz tak było, że jeden HP ci zostawał.
A ty gościa headshotem likwidowałeś.
No właśnie. Bo się jeszcze schowałeś przede mną.
A później pisałeś na seju lol 1 HP. A wszyscy poker face.
Właśnie.
Jakim cudem? Nie wolno skakać. Ale ciało według praw fizyki ciało powinno się poruszać z przedmiotem, bo też ma nadaną prędkość.
No właśnie.
A powietrze aż takiego oporu nie ma. Aha.
Tu będzie ten. Wiesz, takie puch, puch. O, właśnie to.
Jakie gówno, no ja nie mogę nic mu zrobić.
Pamiętam, że w CS-ie to gówno było kiedyś.
A ja mu nic nie mogę zrobić. I muszę się zabić.
Nie, mógłbyś mu zrobić.
Tak miałem... Co niby?
Jedź szybko.
Zresztą z buta pójdę.
Trzeba szybko pod niego i granat. Granat. Super.
To czekaj. What?
Co to było?
Nie wiem, coś mi wywaliło. A, chyba granat pode mnie rzucił. Dobra, to ja sobie pójdę tu. Tu widzę już, że cwel jest z boku.
Z lewej jeszcze będzie. Granat, granat.
Nach!
Dlaczego?
Kolejne.
Dlaczego tego gówna nie da się ten?
Fajnie. To też, jak oni granatem, to i ja granatem. Okej.
No i teraz <laughs> kłopot z głowy. To jest idealna broń na odległość.
No.
Bo kurde,
W tym razie się zmieni.
wylot ma taki jak kurde ten.
Ale dobra jeszcze.
Wylot ma taki jak ten, nie wiem, gdzieś 20 mm. Granat.
Co za uj. Jaki wybuch.
No śmieszny taki.
Dobra.
Dobra, leć.
Wszyscy nie żyją.
Mam nadzieję, że apteczki są i się zwróci ten cały nasz zmarnowany...
Żyć.
Właśnie.
To weźmiemy se łoma i se rozwalamy pudełeczka. Twardkie.
Lepiej by było tym karabinkiem, ale mniejsze.
O. Da.
Szaoto.
Ważne, że żyćkuje. Teraz przydał mi się by have.
Tylko że chyba nie ma.
Ale może będzie. Trzeba liczyć na szczęście.
I naciśnij te oto, oto.
Klik.
I to otworzyć i tamto. Zmień broń. Shotgun. Shotgun.
Okej.
Każde ma inne oznaczenie. Właź tu, właź tu. Bo tam będą mędy.
Aha, aha.
O, widzisz? I rzuć. Nie, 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 nie. Nie, weź paczuszkę tą, co zebrałeś. Jebnij tu na środek. Wiesz, najpierw się rzuca lewym, a później prawym się rzuca.
To co?
Źle. Prawym rzuć tu w górę. O, i naciśnij przycisk. O.
Ups, trzeba uważać.
Jeb. I teraz pójść na dół. Nie, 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 nie naciskaj, pójść na dół.
O, nawet żyć kuję. Nice.
To nie żyćku, tylko ten nabój właśnie. Nie, lepiej nie.
Wiem, tu jest przycisk. Co z tamtym?
Jest.
To teraz wyjmiemy sobie shotgunika.
Chyba ich nie zabiłeś, mi się zdaje.
No bo tu wybuchło, ale im HP ja powinienem zabrać. W ogóle ich tu nie ma.
No dziwne. A zabiłeś.
Tak, z takiej odległości chyba.
A nie, bo tu były beczki wybuchowe.
A. A.
Pamiętam to, akurat to pamiętam, bo mnie wnerwiało.
Co tam jest?
Jeszcze drabiną tu. Ale na dół, na dół, na dół.
Dzień dobry.
Właśnie zapomniałem powiedzieć, że tu jest. I tutaj znalazłeś tylko, żeby zmarnować życie.
No to...
I tu chyba są.
No.
Nie, nie ma.
Przeładujmy. Bo mamy na to czas. I zaraz będziemy się chyba żegnać. Tak, takie to jest but. Kurwa wasza. No niestety.
To było zajebiste.
No bo...
I chuj, zabij się. Jeszcze raz to przejdź i się żegnaj.
Jupi! No. To idę w tamte same.
Zejdź stąd.
Ach. Dobra. Przeładujmy shotguna za ten czas. Już sobie wybierzemy paczki.
Zrób tak jak wtedy.
I rzucimy tu. Kurwa.
Prawym. No i tyle.
Jeszcze jedno. I.
Zejdź po... Nie, bo spadł.
Taki sam jak ten.
Jeb.
Klik!
A potem?
Ju.
Tak.
Mało brakło.
Są te skille z Defrana.
1 6. No. Niby go zabiła.
Bo go zabiję.
No, co nieco jest.
I tam możesz na dół wrzucić granata, czy nie?
No, broń jest to. Hate grenade. Medic! Medic! Walnęłem w ciebie!
Jeszcze taki odporny.
Jakie gówno.
Teraz na górę. I tu ich nie ma.
Też trochę amunicji zbierniemy.
Rozjeb.
Dobra, jest gites.
I się żegnaj tu.
No, więc skoczę na ten oto powóz i z tego to miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobry komentarz, was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tej gry, innych gier, więc ja tam cześć się z wami żegnam.
Ja się z wami żegnam, cześć!
No, nara.